Hej, cześć, dzień dobry, witam Was na 15-minutowym treningu całego ciała. Znowu nie potrzebujecie żadnego sprzętu, więc nie ma żadnych wymówek. Zapraszam do treningu. Dobra, zaczynamy od pierwszego ćwiczenia, czyli stajemy w pozycji przysiadu i unosimy na zmianę pięty, czyli będziemy pracować tutaj nad całą dolną partią, bo stojąc w przysiadzie pracujemy nad pośladkami i nad udami, natomiast kiedy unosicie pięty do góry, napinamy łydki, więc pracujemy tak przez 40 sekund. Stojąc w tej pozycji trzymajcie spięty brzuch. No i oczywiście cały czas, kiedy jesteście w przysiadzie, starajcie się napinać pośladki, żeby one cały czas były aktywne i żeby nie tylko łydki tutaj pracowały, ale też właśnie cały dół ciała razem z brzuchem. I zaraz kończymy i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Dobra, kolejne ćwiczenie, czyli robimy tak, słuchajcie, zakrok, obrót tułowiem, lift i wracamy, dobra? Czyli teraz zakrok, obrót, lift, wracamy, dopinamy. Trochę tutaj jest do zrobienia, ale spokojnie wszystko ogarniecie, robimy to powoli, dokładnie. Pamiętajcie tutaj o tym, żeby przy skręcie tułowia obracać też głowę, przy lifcie utrzymać równowagę. No i oczywiście, kiedy wracacie do pozycji wyjściowej, mocno spinamy pośladki, bo jest to ćwiczenie, gdzie chcemy angażować i mięśnie skośne brzucha, i nogi, i pośladki, więc tutaj to wszystko musi być aktywowane i musi mocno się spinać, więc dosłownie jeszcze raz mamy chwilę przerwy i robimy dokładnie to samo po drugiej stronie. I teraz słuchajcie, ja zrobiłam błąd, kompletnie go nie zauważyłam. Skręt robię nie w tą stronę, bo robię dokładnie w tą samą stronę co ostatnio. Więc jeżeli teraz robiliście skręt na przykład do strony komputera, gdzie to oglądacie, no to teraz robicie skręt w drugą stronę. Poza tym wszystko wygląda dokładnie tak samo, czyli zakrok, skręt, lift, powrót, dopinanie pośladków. Przerwa i teraz czas na delikatne skakanie, czyli robimy wyskok z przysiadu i zygzaki nogami, ok? Czyli najpierw zygzak, wyskok i w drugą stronę zygzak, czyli raz będzie stopa prawa z przodu, raz będzie stopa lewa z przodu. To, co jest ważne przy wyskoku, to to, żeby kolana nie schodziły się do środka. Starajcie się utrzymać je albo w neutralnej pozycji, albo delikatnie rozstawić je na zewnątrz. No i oczywiście, kiedy lądujecie z przysiadu, całe stopy są na ziemi. To jest bardzo ważne. I jeszcze dosłownie parę sekund i wtedy przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, więc dacie radę.
Ok, słuchajcie, schodzimy na ziemię, pozycja klęcząca. Teraz nie musicie dawać stóp blisko razem, tylko one mogą być w takiej samej pozycji jak nogi i całe ciało idzie do tyłu. Najważniejsze, całe ciało idzie do tyłu, czyli nie idzie tylko na przykład pośladek do tyłu, czyli nie dotykamy pośladkiem stóp, gdzie tułów jest prosty, tylko właśnie całość. Tak jakby ktoś Wam przyłożył miotłę, jakiś drążek do ciała i do nóg. Cały czas wszystko ma być w jednej linii.
Don't tell me lies now. I always get mine. Don't play with me. Do you want it? Can you feel me?
Połączenie unoszenia bioder, glute bridge z pracą rąk, czyli stajemy na rękach, nie na plecach, tak jak zawsze do glute bridge i po prostu robimy glute bridge jak najmocniej, czyli już od samego dołu staracie się spinać, brzuch oczywiście jest napięty, głowa jest przyczepiona do klatki, ręce są proste, ale nie przeprostowane i mocno po prostu spinacie pośladki. Jak widzicie, stopy są cały czas na ziemi. Jeżeli czujecie bardziej przód ud, macie nogi za blisko, tył ud, macie nogi za daleko. I najważniejsze w tym ćwiczeniu, mocno dopinajcie pośladki, dlatego że to jest właśnie ćwiczenie na mięśnie pośladkowe.
Got what you need. Give me your love, no holding back, oh no, no. We could take it to the
Podpór przodem i dalej będziemy tutaj pracować zarówno nad rękoma, nad brzuchem i nad pośladkami, czyli robimy tak naprawdę donkey kicks, ale nie takie proste, dlatego że cały czas kolana mamy w powietrzu i przez to właśnie będziemy mocniej angażować mięśnie głębokie, no i oczywiście ręce, bo utrzymują cały ciężar. Czyli dajecie nogi jak najwyżej, ale pamiętajcie, nie nadwyrężamy odcinka lędźwiowego. Unosimy nogę tak wysoko, aż czujecie maksymalne spięcie w pośladku. Odcinek lędźwiowy jest w miejscu i się nie rusza.
me now. Can you handle it? Alright. So do you want it? Oh, don't put your love on hold.
Gotowi na lżejszy burpees? To jest właśnie to, co zawsze robimy na live'ach w środy, więc teraz, jeżeli nie robicie ze mną live'ów, możecie zobaczyć, co Was omija. Zaczynamy z pozycji leżącej, czyli po prostu leżycie i teraz staracie się podnieść w całości. Jedna stopa jest cała na ziemi, druga stopa jest cała na ziemi i robimy wyskok, dobra? Pamiętajcie też, że ustawiając stopy, powinny kolana kierować się delikatnie na zewnątrz i kiedy robimy wyskok, wracamy też całą stopą i też powoli schodzimy w całości na ziemię. Tutaj nie chodzi o to, żeby zrobić to jak najszybciej, ale bardziej właśnie chciałabym, żeby to było jak najdokładniej. Więc następnym razem też o tym myślcie.
You would say Honey, I got what you want.
Schodzimy troszeczkę do pozycji psa z głową w dole i pracujemy nogami, czyli raz jedna noga jest prosta, raz druga noga jest prosta. Brzuch jest oczywiście cały czas napięty, głowa jest przedłużeniem tułowia, więc tutaj jej w ogóle nie ruszamy. Ręce są właśnie tak jak w pozycji psa z głową w dole i po prostu pracujemy, robimy takie przeskoki, raz noga prosta, raz noga zgięta.
Got you distracted, subconscious overloaded. Careful, don't pull the cord on me. No time, no time to stay around. Keep walking till you get out of my face. Regrets, restricted access. I'm just too fly to get up in your.
Gotowi? Znowu wracamy do podporu, ale częściowo, dlatego że w podporze dotykamy sobie barków, czyli jeden bark, drugi bark i robimy wyprostowanie do deski. Po prostu, czyli tutaj znowu mocno angażujemy ręce, mocno angażujemy brzuch, głowa jest przedłużeniem tułowia, łopatki są ściągnięte, brzuch jest napięty cały czas i w podporze starajcie się utrzymać pośladki w tej samej płaszczyźnie co plecy.
I'll always be 10 feet off the ground. Can't take my crown. Can't take my crown.
Ok, mamy przerwę i wstajemy, robimy wykrok, wyskok w przysiadzie i wykrok drugą nogą i na zmianę. Czyli teraz dokładnie wykrok, robimy wyskok w przysiadzie i wykrok druga noga. To, co jest ważne, kiedy robimy wyskok w przysiadzie, oczywiście kolana kierują się na zewnątrz, stopy powinny być na ziemi i po prostu wykrok sprawia, że angażujemy tutaj troszeczkę bardziej mięśnie czworogłowe, w przysiadzie również czworogłowe, ale też jeżeli dobrze zepniecie, będą tutaj angażowane pośladki, no i oczywiście brzuch, kiedy robicie wyskok, chcecie mieć napięty, żeby tutaj wszystko po prostu, co się dało, było angażowane.
Reload is charging. Not gonna waste my time with someone.
To jest, słuchajcie, super ćwiczenie, czyli robimy znowu coś w rodzaju burpees, ale najpierw cały ciężar idzie na ręce, odbijacie ten ciężar na nogi i robicie wyskok, czyli przeciągnięcie ciężaru na ręce, na nogi i wyskok. To, co jest ważne, to to, kiedy robicie wyskok, całe stopy powinny być już na ziemi, czyli wyskok i całe stopy na ziemi i później przenosicie ciężar na ręce. I to jest też właśnie ćwiczenie, gdzie angażujecie praktycznie wszystko, bo angażujecie ręce, angażujecie brzuch, angażujecie nogi przy wyskoku, więc też im wyżej, tym lepiej.
Dobra, chwilę odpocznijmy od skakania, czyli schodzimy na ziemię i ustawiamy się w pozycji, gdzie będziecie mieć cały czas zaangażowany brzuch i on cały czas będzie napięty i do tego właśnie robimy coś a la wiosłowanie. Oczywiście robimy wszystko bez wykorzystania obciążenia, więc chciałam tutaj i tak zawrzeć jakieś ćwiczenia na plecy, które po prostu będą fajnie też aktywowały nam te mięśnie, bo skoro FBW, to FBW, czyli macie brzuch cały czas napięty i pracujecie rękoma tak, żeby jak najmocniej ściągnąć łopatki, żeby jak najmocniej właśnie zaaktywować plecy. No i oczywiście stopy są cały czas w powietrzu. To jest bardzo ważne, bo dzięki temu właśnie utrzymujecie cały czas równowagę, więc stabilizacja. Idąc dalej treningiem pleców, robimy supermeny połączone z pompką negatywną, czyli kładziemy się na brzuchu i idą do góry i ręce, i stopy jak najwyżej i potem podnosimy się, czyli robimy negatywną pompkę, najlepiej całe ciało za jednym razem. Nie podnosimy najpierw tułowia, potem nóg, tylko wszystko od razu, dobra? I po prostu Superman jak najwyżej ręce, jak najwyżej stopy, pompka i jeszcze 20 sekund. Pamiętajcie przy pompce, żeby brzuch był napięty i pośladki też delikatnie powinny być napięte. Głowa jest cały czas przedłużeniem tułowia, więc nie podnosicie jej w żadnym momencie.
I could feel it in my bones. There was something going on.
Siadamy, prostujemy nogi, delikatnie pochylamy się do tyłu, czyli robimy coś w rodzaju uphold. Delikatnie możemy też podwinąć miednicę, brzuch na pewno jest bardzo mocno napięty i pracujemy rękoma, czyli robimy małe kółeczka. I co tutaj pracuje? Brzuch przede wszystkim, jeżeli nie czujecie brzucha, pochylcie się niżej. No i oczywiście ręce, bo przez 40 sekund cały czas będziecie wykonywać takie małe kółeczka, starajcie się też głowę utrzymać w jednej pozycji. I jeżeli jest Wam za lekko, opuśćcie się jeszcze troszeczkę niżej, tylko pamiętajcie, żeby ta miednica delikatnie była podwinięta, żeby nie nadwyrężać tutaj odcinka lędźwiowego. No i oczywiście, żeby brzuch był napięty, całe stopy są na ziemi i jeszcze 3 sekundy, więc dacie radę. Dobra, i teraz wstajemy. Troszeczkę znowu trzeba poskakać, robimy pajacyki, ale troszeczkę zmodyfikowane. Co jest ważne przy pajacykach? Kolana na zewnątrz albo chociaż neutralnie, na pewno nie schodzą się do środka i kiedy lądujecie na ziemi, cała stopa jest na ziemi, ok? To jest bardzo ważne.
Your love was cold, heart made of stone. But I'm just fine.
I teraz już schodzimy na ziemię, więcej już nie będziemy wstawać. Najpierw robimy crab toe taps, czyli robimy takiego właśnie krabika. Ręce są, słuchajcie, cały czas proste i po prostu prawa ręka do lewej nogi, pośladki są niżej, prostujecie nogę i wtedy właśnie dotykacie prawej do lewej i lewą do prawej. Nie musi to też być na czas, to znaczy to jest na czas, ale wy nie musicie zrobić tego szybko, wolę, żebyście zrobili to dokładnie. Jak najbardziej prostujemy nogę, brzuch też oczywiście cały czas jest napięty, głowa jest neutralnie.
Tables turn, and you're on your own. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so.
Pozycja deski i co robimy? Najpierw dotykamy kolan, jedno kolano, drugie kolano i potem robimy psa z głową w dole i również dotykamy albo kolano, albo stopę, co wolicie. Czyli co? Przy desce łopatki ściągnięte, brzuch jest napięty, wszystko powinno być w jednej linii i dotykamy na zmianę, czyli prawa ręka dotyka lewe kolano i lewa ręka dotyka prawe kolano i potem prostujemy nogi, przechodzimy w pozycję psa z głową w dole i właśnie to już tak naprawdę zależy od tego, jak jesteście rozciągnięci, czyli albo dotykacie stóp, albo dotykacie piszczeli, albo dotykacie kolan. To jest ćwiczenie, które bardzo fajnie zaangażuje znowu ręce, no i oczywiście brzuch.
I've come so far. I know I'm so much better.
Przed nami dead bug, czyli leżymy sobie na plecach i znowu na zmianę, czyli prawa ręka i lewa noga opuszczone są w tym samym momencie i nie jest to nic trudnego, bardzo fajne ćwiczenie, które bardzo dobrze wzmacnia brzuch. To, co jest ważne, noga idzie jak najniżej, dobra? Ale nie dotyka ziemi. I ręka to samo.
Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I don't fit into your box, beauty queens without no flaws. You can do better. I dare you to be wilder. I don't fit into your box, beauty queen.
I moi drodzy, już ostatnie ćwiczenie, więc na pewno dacie radę. Tutaj będziemy angażować zarówno brzuch, jak i plecy, czyli ustawiamy się w tej pozycji, którą widzicie i robimy najpierw na mięśnie skośne i potem unosimy dokładnie tak samo ręce do góry. To, co jest ważne, kiedy unosicie ręce do góry, cały tułów się nie rusza. Unosicie tylko ręce, co sprawi, że będziecie mogli spiąć mocniej łopatki i zaakcentować właśnie i tył barków, i delikatnie plecy. I to nie jest takie proste, jak Wam się wydaje, więc pamiętajcie tylko to, co jest ważne. Stopy są na ziemi i brzuch jest bardzo mocno napięty i nie ruszacie w ogóle tułowiem w przód czy w tył. Ostatnie 4 sekundy i mamy koniec treningu. Brawo!
I mamy koniec. Mam nadzieję, że trening Wam się spodobał i że miło spędziliście ze mną czas, jeżeli mogę w ogóle tak powiedzieć. A teraz już kończę. Dzięki, do zobaczenia. Pa!